Słuchajcie, mamy dla Was dzisiaj prawdziwy sztos, a jaram się podwójnie, bo to jest też mój wybór na ten sezon, jeżeli chodzi o turystykę. Nie ukrywam, że do tego wyboru przyłożył rękę Kamil. Zaraz Wam o tym powiemy dlaczego, a tymczasem zachęcamy Was do tego, żeby subskrybować nasz kanał. Takich niespodzianek jak ta, którą zaraz przedstawimy, będzie tutaj więcej. Dajcie koniecznie kciuki w górę, zadawajcie pytania w komentarzach. No i co? Co to jest? To są TCX-y. Jeżeli nie wiecie, a pewnie już słyszeliście o tej firmie, TCX to jest włoska firma, która produkuje obuwie już od ponad 40 lat, od 2 lat jest w stajni Dainese i teraz uwaga, nie jest rozwijana jako podbrand, jest rozwijana dalej jako brand premium, który jest pod szyldem Dainese. A te buty, które tutaj mamy, to są buty do turystyki i to jest w ogóle coś niesamowitego, jaki to jest lekki but. Kamilu, czyń swoją powinność. Co to za TCX-y są i dlaczego tak bardzo mi je polecałeś?
Przede wszystkim na pewno ta współpraca, właściwie połączenie sił, jeśli chodzi o TCX i Dainese, dobrze im zrobi, bo ja zawsze mówię, że najlepsze buty robią faktycznie firmy, które robią, produkują tylko i wyłącznie buty. Najlepszą odzież stricte motocyklową robią ci fachowcy od kurtek, od skór, czyli w tym przypadku Dainese, czy najlepsze zegarki robią ci, co faktycznie robią zegarki. I w tym przypadku TCX na pewno dosypie tam szczyptę swojej jakości i fajnych rozwiązań do marki jako Dainese, będą też robili coraz lepsze buty.
Sorry, że ci wchodzę w słowo, ale ja dobrze słyszałem, że Dainese podpatruje patenty i będzie te patenty z TCX-a wykorzystywać u siebie w butach.
Tak, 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 tak.
No to jest w ogóle coś niesamowitego. Słuchajcie, TCX-y, jeżeli chodzi o sprzedaż, królują we Włoszech, nie Dainese, właśnie te buty, więc pewnie dlatego też Dainese się tą firmą zainteresowało.
Dlatego, że to są właśnie, to jest marka, która opierała się typowo i dopracowała te buty, można powiedzieć, do perfekcji. Tu nie chodzi tylko o wygląd, o rozwiązania technologiczne, które są tutaj jakby wyprzedzają wszystkie inne marki, ale przede wszystkim też o wygodę. W tych butach naprawdę da się funkcjonować, to są buty turystyczne, a co za tym idzie, nie tylko jazdą na motocyklu w butach turystycznych człowiek żyje, bo mamy ochotę się zatrzymać na fajnym tarasie we włoskich Alpach i choćby porobić sobie zdjęcia. W takich butach da się chodzić, da się funkcjonować, da się przemieszczać i nie mamy ochoty po zejściu z motocykla ich po prostu zrzucić ze stóp i ubrać sobie klapeczki. To jest but, w którym funkcjonujemy. Mało tego, odnośnie tych rozwiązań technologicznych, bo to jakby też Michała przekonało, mimo że to jest but w 100% wodoodporny, bo mamy tutaj oczywiście szanowane i cenione Gore-Tex, dokładnie.
To jest Gore-Tex, nie?
Możemy go tu też dodatkowo sobie rozpiąć, więc widzimy sobie tą membranę, jest ona po całości fajnie, fajnie jest ten bucik nią obszyty, ale mamy tutaj też wentylację, nie tylko tutaj po całym froncie buta, ale również w podeszwie.
Mhm.
No i to jest ta innowacja. To jest jeszcze model poprawiony, bo TCX miał model, że tak powiem, ten raczkujący, czyli Klimę 1. W tym przypadku mamy już Model Clima 2, który jest zdecydowanie poprawiony właśnie jeśli chodzi o tą wentylację, odnośnie podeszwy, jeszcze fajnie ona współgra i sama wkładka w bucie i podeszwa jest jeszcze bardziej wygodna i dostosowana właśnie do chodzenia, a równie bezpieczna do jazdy w motocyklem.
Mhm. Ja w ogóle widziałem film przedstawiający te buty, film technologiczny TCX-a. Słuchajcie, ta podeszwa nie tylko działa w ten sposób, że tutaj to powietrze się może dostawać, ale również jak chodzimy, to ona też to powietrze wtłacza, więc to jest podwójna wentylacja, a jednocześnie but jest cały czas wodoodporny, więc mamy tak naprawdę dwa w jednym. Wydawało się, że to bardzo ciężko ze sobą połączyć, a tu jednak się da. Co więcej, one są ekstremalnie lekkie. Ten but waży mniej niż moje trampeczki Dainese, w których jeżdżę na co dzień po mieście, a przecież to jest wysoki but turystyczny. Cieszę się, że je wybrałem. Bardzo polecam również Wam, żeby się zainteresować tymi butami. Zresztą TCX ma ile? Ponad 40 par butów w swojej ofercie? To są jakieś potężne ilości.
Sporo, sporo, naprawdę i niektóre są już produkowane lata, lata i po prostu zwyczajnie nie są zmieniane, bo klienci tak się do nich przywiązali, że nie ma co tam zmieniać, są po prostu genialne i jakby to inne marki muszą dążyć do perfekcji, którą wypracowało sobie TCX, do niezawodności, bo też trzeba przypomnieć wszystkim, że reklamacji na te buty przynajmniej jak do tej pory w naszym salonie nie było i raczej myślę, że nie będzie, bo to jest na tyle szanowana marka, że po prostu robią dobrą robotę i każdy po te buty będzie wracał nie właśnie z reklamacją do nas do salonu, tylko po drugą parę albo po parę albo na tor, bo przecież TCX ma przekrój butów i turystycznych, i typowo miejskich, i torowych, więc jest tego sporo, a śmiać mi się chce, bo Michał zawsze do mnie przychodzi, jak mam mu coś doradzić, słuchaj, wybierz mi coś porządnego, żeby to był konkret, bo ma się to sprawdzić, ale jak widzicie, Michał też jeszcze oddzielnie sobie poczyta, doczyta, czy to jest naprawdę takie fajne i przyznał się tu dzisiaj, więc Michał Wam również te buty poleca, bo robią robotę.
Albo na tor. <laughs> To prawda. Słuchajcie, TCX z włoską flagą z tyłu, to bardzo mi się podobają w ogóle takie detale. W tym wypadku Clima dwójka czekają na Was u nas w Moto Mio, a jeżeli macie jakieś pytania o te buty, to tak jak wspominałem na początku, koniecznie zadajcie je w komentarzach. I co? I widzimy się na drugim piętrze u Kamila i widzimy się w kolejnych filmach.